Dzień dobry kochani, kłaniam się niziutko, witajcie. Zaczynamy nowy miesiąc. Jak jeszcze nie zaczęłaś, to zapraszam, bo najważniejsze to jest zrobić, podjąć działanie. Witajcie kochani tutaj w landzie saksońskim, protestanckim. 1 listopad jest normalnym dniem pracy, także dzisiaj jest sobota, normalnie sklepy czynne. Nikt nigdzie nie chodzi, nie jeździ, groby to się odwiedza cały rok, także kochani, jedziemy. A my jedziemy. Witam Was wszystkich serdecznie, kłaniam się z nową fryzurką. Tak, takie obcięcie. Wdech, wydech. No i rzecz istotna, przynajmniej dla mnie, robiłam sobie wczoraj badania, kochani. I jeśli chodzi o cholesterol, no to mam 300. No to teraz jest pytanie. Ale trójglicerydy to, <laughs> kochani, mam <laughs> 85. To w ogóle jest hicior, bo norma jest 100, ja mam 85. Rewelacja. Cukier, norma jest 77,99, ja mam 82. Bardzo ładnie. Nie, jeszcze według mnie to powinno mieć takie 78, tak kiedyś miałam. Ale okej. I kochani, uważam. Witam Filipie. W pierwszych słowach mego listu dzień dobry, witaj Filipie. Cieszę się, że jesteś, cieszę się, że piszesz komentarze, bo to jest właśnie tak, że człowiek się dowiaduje, że są tacy, co brali statyny i nie mogą brać i nie biorą. Ja też nie mogę brać i nie biorę, także witaj w klubiku. <laughs> I teraz przyszło mi tak na myśl, że przecież w tych żyłach naszych, co płynie sobie tam krew, to trzeba je... Właśnie muszę się zastanowić, czy to jest post, czy to jest jeszcze coś, żeby przeczyścić. To tak jak żeby przyszła szczota, a może to trzeba zrobić tak intencyjnie i myślą. Myślą oczyścić i piciem wody, oczyścić żyły. <laughs> Jak ktoś ma jeszcze jakiś pomysł, dajcie znać. No i zobaczymy, kochani, bo rzucam kawę. Jak mi to wyjdzie, bo przecież kawa kawą. Jeżeli jabłka w Polsce mają opryski, 21 oprysków miały ileś lat temu, bo koleżanka w tym pracowała, w tej branży. Wdech, wydech. I rzeczywiście tak jest, że ja będąc wczoraj w Polsce nie kupiłam jabłek, kochani, bo ja po jabłkach z Polski jestem chora. To znaczy jak zjem jabłko jedno czy dwa, to mi się robi niedobrze. Od chemii. Tutaj zjem jabłka i to się nie dzieje. Albo zjem jabłka takie, kochani, gdzieś tam z ogródka, nie ma w ogóle żadnego problemu. Także to samo mam z napojami. Także mój organizm wyczuwa, jak jest jakaś chemia w organizmie. No szkoda, że wcześniej nie wyczuł, ale widocznie była za mocno schowana. Dobra.
Skręty robimy z kijkiem naszym. Także widzicie, kochani, najważniejsze to, żeby mieć podstawę, jak to wszystko wygląda i podjąć na spokojnie działania, bo sobie wyobrażam, że przecież coś, co wiele lat było takie, a nie inne, no to żeby to zmienić, to też trzeba wiele lat, wiele działań, wiele wzmożonych działań. I tak. A najbardziej to się cieszę z tego, posłuchajcie, że wyszczuplałam, że się czuję doskonale, że się budzę wyspana, zadowolona. Humor mam. A w ogóle jaki ja dzisiaj sen miałam, kochani, <laughs> śnił mi się Donald Trump. <laughs> Że byliśmy jakieś wojsko ten, i on ze mną rozmawiał i on mi opowiadał kawał po polsku. A ja tak na niego i tak sobie myślę w tym śnie, ale że i polski zna. <laughs> Takimi prostymi słowami mówił po polsku, a ja się do niego odzywałam po niemiecku. I on po niemiecku też mi odpowiadał. No komedia cała, także. A jeszcze jednym lekarstwem, którym trzeba wziąć pod uwagę, posłuchajcie, to są muchomory czerwone. Amanita muscaria. Tak, ja pierwszy raz, bo to jest tak, kochani, wszyscy wierzymy, nie wierzymy, ale wszyscy wiemy, że muchomory są trujące. Tak, ale nie wszystkie. I jak zaczniemy czytać w Wikipedii o Amanita muscaria po łacinie, czyli muchomor czerwony, to nagle w zdaniu pisze, że nagle, uwaga, są trujące, ale te inne, nie? No właśnie. To jest sromotnikowe. I to jest tak, że człowiek czyta i w sumie nie wie, co czyta, nie? Ale jestem zadowolona, kochani. A jak jest człowiek zadowolony, to świat się robi piękniejszy. <laughs> A dzisiaj mamy u nas 9 stopni. I jak dobrze policzyłam, mamy dzisiaj 305 dzień roku. O, widzicie. <laughs> W czwartek, liczymy jeszcze raz. Czwartek był 303. Piątek był 304, a dzisiaj sobota 305. No, 305. A skąd wiem, kochani? A wam powiem, że u nas jest stosowany kalendarz w sensie w pracy i tam jest w zależności od towaru jest albo podawana data bieżąca, albo... No i to jest taka też ciekawostka, że pisze ta kalendarz juliański i wtedy jest podawany numer dnia. Ale powiem wam, co mnie zaskoczyło w Polsce. Jak byłam 2 lata temu, dobra, zmiana ćwiczenia. Ja jeżdżę do Warszawy, bo mam tam córkę, odwiedzam ją, także zawsze, przynajmniej jak jestem w Polsce, to w tej Warszawie jestem. I jak byłam 2 lata temu, kochani, ja byłam zszokowana językiem I ja wtedy nie zwracałam uwagi, czy to jest ukraiński, czy to jest rosyjski, dlatego że ja znam rosyjski, ja rozumiem, nie? Ludzie w tramwajach, na przystankach, w sklepach, Boże, ile tego rosyjskiego słyszałam. Jak byłam w tym roku, nie, i to tylko taki raz było takie, może się człowiek przyzwyczaił. I ostatnio już nie. Może mniej ludzi było, <laughs> może nie byłam w sklepach, ale chodzi mi o to, że to tak mnie wtedy zastrzeliło. I kochani, wczoraj jesteśmy w Zgorzelcu. Laboratorium było w takim środku osiedla. No i tak, zaparkowaliśmy samochód i idziemy do tego laboratorium. No i co pierwsze słowa? Co słyszę rano o 8 na osiedlu w Zgorzelcu mieszkalnym, takim no blokowisku w sumie. Zdrastwuj, Tamara, babka mówi do babki. No rozumiecie? No, okej. Raz, dwa, trzy, cztery. Uff. Raz, dwa, trzy, cztery. Posłuchajcie. Jest takie centrum handlowe, plaza. Idziemy na herbatę. No może coś byśmy zjedli, zobaczymy, jesteśmy pierwszy raz. I posłuchajcie, to jeżeli jest croissant po lwowsku i pisze napisane po rosyjsku i babeczki mówią po rosyjsku. Po rosyjsku. Językiem Putina, tak żeby było jasno, bo ja znam, ja się uczyłam w szkole, ja zdawałam maturę z rosyjskiego, ja znam rosyjski. Bo ukraiński jest mieszanką polsko-rosyjskiego. A to czysty, piękny rosyjski, babeczka nas zaprasza. Drugi, <laughs> a co kupić? No to mówi nie. Nie będę w Zgorzelcu jadła lwowskiego przysmaku croissanta za 22 zł. Nie. Później idę, babeczka sprzedaje takie mrożonki, posłuchajcie, jakieś takie zawijane, różne pierogi. Też pięknie mówi, no ta mówiła po polsku z pięknym akcentem. Taką mową, prawda, to tak mówiła po polsku pani. Posłuchajcie, w sklepie, na bazarku, ale na bazarku jeszcze był niemiecki. Tak, na bazarku takim mały rynek był niemiecki. Ale powiem wam, że nie przypuszczałam, że tak to wygląda obraz Polski. Nie wiem, jaki jest u was, kochani, ja wam mówię o mieście, który odwiedziłam. Uff, ja wiem, że to już jest granica, prawda? Zgorzelec to jest granica polsko-niemiecka. Uff, ale żeby aż tak. No i po prostu widać, tylko że w Zgorzelcu to zawsze, kochani, na przykład jest tam taki Carrefour, to było mnóstwo Czechów, Niemców, Polaków. No Niemców było dalej dużo. Czechów też jedną paręśmy spotkali. No taka ciekawostka, kochani, z którą się z wami dzielę.
Okej, dobra, ćwiczymy. No to teraz tak. <laughs> Roksolanko, dzień dobry. Opukiwanko. Witam wszystkich. Witam i kłaniam się niziutko wszystkim fanom opukiwania. Opukujemy. No i teraz intencyjnie i tak opukujemy i myślimy o tych problemach, schorzeniach, które mamy. No to ja muszę oczyścić te żyły. Dobra, oczyszczamy żyły. Oczyszczamy, opukujemy i moje żyły się czyszczą. Tak, tak to jest, posłuchajcie. A myśl tworzy czyn według fizyki kwantowej. A czyn to już jest działanie. Ha. Wdech, wydech. Agnieszko, dzień dobry. Basieńko, dzień dobry. Kochani, jak ktoś ma Instagram, to na moim kanale Nasza Odwaga na Instagramie też wrzucam filmiki. Ja tylko wrzucam tak symbolicznie, może raz na tydzień, nie będę codziennie wrzucać. Tylko chodzi mi o to, że jakby tam <coughs> ktoś chciał komuś podpowiedzieć, a YouTube'a nie ma, nie ogląda, to też jestem na Instagramie. Dobra, lecimy. Okej, dobrze, kochani. Także jestem zadowolona, bo wiecie co, kochani? No cukier to wraca do normy, on jeszcze mi spadnie, bo ja wiem, ja zawsze miałam cukier fajny. Że wiem, na czym stoję. Wiem, na czym stoję i to mi się podoba. I wiem, jak się czuję, bo czuję się bardzo dobrze. I o to chodzi. Okej, węzły wartownicze tutaj opukujemy. No, a z wagi to tak pomyślałam, że jeszcze takie jak może mi zejść 5 kilo, nie więcej. Bo jak mam 1,70 m, to teraz BMI sobie sprawdzałam, mam 22. A idealna jest od 18,50 24, a jak się liczy BMI, to wystarczy do groka wrzucić, ale to się bierze pod uwagę wzrost i wagę. I pod kolankami. I kochani, wiecie co? Wygoda jest z tym grokiem faktycznie, bo się wrzuci na każdy temat pytanie i jest odpowiedź. Tylko to, co zauważyłam, jak robiłam placki ziemniaczane po saksońsku, no bo tak, zrobiłam raz według jednego przepisu i później chciałam wrócić i on nie wraca. Podobno trzeba zapłacić, wtedy pamięta, co podpowiadał. I nagle na przykład z oleju lnianego, jak miało być do środka, to później się okazało, że jest do smażenia. No i w tym momencie <clears throat> muszę dopytać Gizeli, jak jest faktycznie. Ćwiczymy, ćwiczymy. Elżbietko, dzień dobry. Gabryniu, witaj.
Bożenko, dzień dobry. Sylwuś, dzień doberek. <laughs> Annosia, witaj. Wydech, wydech. Zobaczcie, kochani, nasturcję tu troszeczkę, ale wszystko dalej jest. Kwitnie zielone liście. Okej. No to, kochani, robimy małpę. Najpierw do tyłu, czyli przypominam, stoimy sobie, będziemy robić wyrzut rękami do tyłu, ale w tym czasie stając na palcach. To tak chyba rekin bardziej <coughs> niż małpa. Okej. Małpa do tyłu. Ręce. Okej. I teraz, kochani, już na zakończenie. I pozdrawiam Was serdecznie. A u mnie niebo takie. Jeszcze może pokażę tutaj te, jakie one są ładne. Te też są przecież ładniusie. Smagliczka, smagliczka, zobaczymy, czy jest jednoroczna, czy wieloletnia. A, tu tak. A tam słońce mi za chwilę wzejdzie zza bloku. O, no to tak jest przyjemnie. Pa, do jutra.